Siemaneczko, ziomeczki, dla Scarlett, a w tym, y, w tym takim vlogu, można powiedzieć, chciałem wam, jak widzicie, y, chciałem wam powiedzieć najważniejsze informacje o tym durnym kanale. Y, już czekajcie, no, nie to chciałem, o to, dobra. Trochę to dziwnie wygląda, ja o tym, ja o tym wiem, no bo w końcu to jest ten dur, mój kanał, ten durny kanał, to moje. Dobra, i chciałem wam powiedzieć na początku. Zacznijmy od początku. Wy, wyników mam siedemdziesiąt sześć wyświetleń. Jak widzicie, zaczęło się od dołu, później do góry, znowu spadało, tak mieszanie. Teraz znowu jakby jest na dole, ale pomału będzie się wzbijało. I my tu mam napisane szacowany czas oglądania. Sorki, że tak się ruszam jak cwel. I znowu tak jakby spada, może się wzniesie. Zarobki, no to wiecie, że mam zerowe. Pozytyw, lajków mamy na razie. Na razie się będzie wzbijało pozytywne osiem. Subskrybów na razie coś się stopuje, bo tylko dwa. dziesięć mam tylko najpopularniejszych filmów, czyli symulator skoków narciarskich, Deluxe Ski Jump, chwila, który to jest odcinek? Pierwszy, drugi, trzeci, trzy, info o reflinkach, info o fanpage'u, yy, gry online WhatsAppy, co tu jeszcze? Jak się ciężko nagrywa vlog, no on naprawdę był fajny. Skoki narciarskie dwa, yy, zawieszam serię opcji sześć, vlog o tym, że nie ma filmów i tym podobne. No i tyle. I tu, i tu, że się dzieli, nie dotyczy, nie wiem dlaczego jest nie dotyczy, ale odkrywa, od, odkrywanie treści, czyli strona jest taka sraka owaka, wynosi sto procent, wyszukiwania i tak, takie pierdoły wynoszą sto procent, to sobie możecie poczytać. Co my tu jeszcze mamy? Dobra, no to z grubsza to było na... Właściwie to było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zostaw lajka, daj suba, trzymaj.